Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, pogoda zaczyna delikatnie zachęcać do przymiarek, do właśnie waszych motocykli na sezon. No i zobaczcie, już na naszym dywanie stoi kolejna przygotowana maszyna. Jest to Yamaha MT 125 z 2017 roku. Czyli jeżeli szukacie takiego typowego miejskiego motocykla do zaczęcia swojej przygody z motocyklami, do jazdy do pracy, do szkoły, bądź po prostu jakaś taka weekendowa zajawka, myślę, że MT bardzo uniwersalny sprzęt, ale przede wszystkim egzemplarz, który za mną stoi, to jest tak jak zresztą u nas prawie zawsze mocno wyszukany egzemplarz. Myślę, że będziecie nim na 100% zachwyceni. Siadajcie sobie wygodnie, zobaczcie, co udało się dla Was dorwać. No i myślę, że już niedługo ten motocykl trafi do któregoś z Was pod garaż. Zobaczcie sami, Yamaha MT 125 z rocznika 2017. No i tak naprawdę to, co jest fajne w MT-kach, w sensie w konkretnym tym egzemplarzu, no to to, że właśnie po 17 roku ABS w tych motocyklach już był takim nieodzownym elementem, już to nie było jako opcja, tak jak w poprzednich modelach, tylko tutaj po 17 już każdy taki motocykl w ABS był zaopatrzony. No ale myślę, że tutaj zacznę od samego początku. MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się pewnie zresztą domyślacie, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco także zapraszam. No i tak naprawdę bardzo mocną selekcję robimy motocykli, które na tym naszym dywanie się pojawiają. Słuchajcie, wierzcie mi, że to nie jest tak, że my te motocykle, nie wiem, zwozimy lawetami, potem szybkie mycie i od razu w internet. Absolutnie nie. Myślę, że to, czym się wyróżniamy, to to, że każdy motocykl zanim tutaj trafi, to trafia do nas na serwis. I my robimy każdego motocykla takie przygotowanie do sezonu, mocno go sprawdzamy. Tak naprawdę każdy podzespół jest przez nas sprawdzany, przejeżdżamy się takim motocyklem, tak żeby wam po prostu dać gotowy motocykl do drogi, żeby nie było, że kupicie i zaraz, a to trzeba zrobić, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić i od razu jakieś tam tysiące, że tak powiem, do tego motocykla dokładać. Więc pierwsza rzecz, która za tym motocyklem przemawia, to jest motocykl, który przyjechał do nas jako bezwypadkowy. Słuchajcie, cały w oryginale, wszystkie kolorowe elementy, jak i niekolorowe, z wyjątkiem tych dodatków, o których wam zaraz powiem, to są fabryczne w tym motocyklu od nowości, więc tak naprawdę czy boczne owiewki, czy przedni błotnik, czy tylne zadupki, czy zbiornik paliwa, to wszystko, co jest, że tam powiem, lakierowane, to jest wszystko fabryczne od nowości. Tak samo naklejki na tym motocyklu także siedzą w serii od nowości, nikt tego nigdy nie wymieniał. Co więcej, te elementy, które na tym motocyklu są, naprawdę są ładne, czyli to też nie jest tak, że one są oryginalne, jakieś tam, nie wiem, badziewie. Naprawdę wygląda to bardzo sympatycznie. Ciężko znaleźć jakąś taką mocną skazę, do której by się trzeba było jakoś przyczepić. Nie ma żadnych, nie wiem, wielkich rys, jakichś, nie wiem, pęknięć plastiku czy czegoś. Naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. Oczywiście jakaś tam drobna stopa czasu, drobne rysy eksploatacyjne gdzieś tam w obrębie zbiornika, czy gdzieś, no to podejrzewam, że się znajdą. No ale nic takiego rażącego, więc to nie jest też tak, że o kurczę, tego nie widziałem na zdjęciu i będzie żal. Myślę, że naprawdę całkiem fajnie i sympatycznie to wygląda. Więc pierwsza rzecz, bezwypadkowy.
Druga rzecz, motocykl z moim zdaniem bardzo niskim i oryginalnym przebiegiem. Słuchajcie, przekręcam kluczyk, już tutaj mam w kieszeni, oczywiście kluczyki, jak już jestem przy nich, oczywiście są dwa. Przekręcam kluczyk, motocykl ma przejechane, zobaczcie, 23,5 tysiąca kilometrów. Co według mnie, jak na 2017 rok, naprawdę jest niskim przebiegiem. To by dawało, że po 6 latach, czy tam nawet już teraz siódmy rok zaczyna, no to robił ten motocykl co jakieś tam, nie wiem, 3-4 tysiące kilometrów, no to myślę, że naprawdę rozsądnie, no i ciężko, żeby taki motocykl miał mniej, ale to będzie 100% autentyczny przebieg. Napiszemy to oczywiście też na fakturze, tak samo jak to, że motocykl jest bezwypadkowy, więc tego jesteśmy pewni. Co więcej, mamy taki fajny pakiet dokumentów potwierdzających. Może nie ma tego jakoś dużo, ale oczywiście oprócz tego, że my przygotowujemy, my zawsze dzielimy te dokumenty na takie dwie folijki. Jedna to będą rzeczy stricte do rejestracji, będzie dowód rejestracyjny, pierwszy przegląd zrobiony przez nas, faktura, oświadczenia, wpisy, wszystko co trzeba, to jest jedna folika. A druga to są takie rzeczy historyczne, oczywiście jak homologacja, która potwierdza rok produkcji tego motocykla, że jest 17, instrukcja obsługi, książka serwisowa oryginalna z Yamahy, ostatni serwis jeszcze taki, no co prawda nie gwarancyjny, ale w serwisie autoryzowanym był na, zobaczcie, na 16, nie, tak, na 16 tysięcy kilometrów w 2022 roku. No więc tak naprawdę minęły 2 lata, no i ten motocykl dorobił jakieś tam też 6-7 tysięcy kilometrów, więc to jest fajne potwierdzenie. No i też jakiś wyciąg z ostatniego badania technicznego, że w 2021 roku też w październiku miał 15 tysięcy kilometrów. No to to nam o tyle mówi, że skoro po 4 latach miał 15, no to a nie miał 60 w pamięci i teraz ma znowu 20, więc myślę, że fajne potwierdzenie. No i co jest jeszcze kolejnym od razu punktem? Motocykl już jest po serwisie teraz, czyli dostajecie od nas też taką książkę serwisową, w której jest wpisane, co przy danym motocyklu zrobiliśmy, tak jak przy tej sztuce. Nowy olej w silniku, zalany teraz jest Motulem 10W40, nowy filtr oleju, nowa świeca, nowy płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. Sprawdziliśmy filtr powietrza, w bardzo fajnym stanie był, więc go zostawiliśmy. Reszta podzespołów także wyczyszczony, naciągnięty i nasmarowany napęd. No i reszta to sprawdziliśmy tak naprawdę, bo żadnych już innych ingerencji nie było potrzeba, czyli tarcza z tyłu, tarcza z przodu w porządku, klocki tył, przód w porządku. To, co jest bardzo fajne, to jest nowy komplet opon. Zobaczcie, macie tutaj nowki sztuki. Nie wiem, ile tych kilometrów one mogły zjeździć, ale myślę, że naście, nawet nie 10. Zobaczcie, mają jeszcze tutaj praktycznie po środku bieżnika cycki, te tak zwane. Michelinki, czyli dedykowane do MTK, tak naprawdę na tych samych oponach motocykl wyszedł jako nowy. Z tyłu tak samo, zobaczcie, mamy jeszcze te cycki po środku opony, więc naprawdę myślę, że zrobiła może ta opona, nie wiem, maks 30 km.
bo naprawdę jest luksusowa. Zawieszenie suche, z silnika żadnych niepokojących dźwięków, nie słychać zaworów. Naprawdę myślę, że bardzo godny polecenia motocykl, bez wkładu żadnego na teraz. Czyli myślę, że przy założeniu, że olej wymieniamy co jakieś 3000 km, to moim skromnym zdaniem przez te najbliższe 3000, co często jest tak, że to będzie cały rok, to nie dołożycie do tego motocykla złotówki pod względem takim stricte eksploatacyjnym, więc myślę, że to jest bardzo fajny temat. Tak naprawdę z dodatków, no mówię, że to jest jakby parę dodatków, aczkolwiek tu to jest bardzo seryjna maszyna, tak naprawdę zostawiona w oryginale w dziewiczym stanie. Jedyne co to są dołożone takie akcesoryjne paski na felgi fluorescencyjne. To oczywiście można zdemontować, jakby się komuś nie podobało, ale myślę, że gdzieś tam nadaje takiego troszeczkę klimatu jakiegoś. Ten motocykl trochę się tak ożywia, więc myślę, że też fajny temat. Oczywiście zaraz go odpalę, jeszcze zanim to zrobię, to tylko Wam przypomnę. Oczywiście zapraszam Was serdecznie do nas do Żyrardowa, MotoRW Jaśminowa 20 Żyrardów. Będziecie mogli taki motocykl zobaczyć sobie u nas na żywo, przysiąść się do niego, przymierzyć, przejechać się tym motocyklem. Zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy, więc gorąco Was zapraszam. Ale jeżeli, nie wiem, macie za daleko, nie chce Wam się jechać, nie macie czasu, nie macie czym tego ewentualnie przetransportować, to to jest żaden kłopot. Słuchajcie, wystarczy do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, więc myślę, że to jest taka uczciwa oferta w obie strony, więc tak naprawdę decyzja o zakupie zapada u Was. No a że jakby naprawdę staramy się ten poziom trzymać wysoko, żeby nie było niespodzianek, więc my jak już jedziemy na tyle czasem w Polskę, nie wiem, jakieś 500-600 km robimy, no to też już nie chcemy no takich sytuacji, że nie wiem, przyjedziemy i będziemy się wstydzić. Więc absolutnie nie, myślę, że bardzo fajna maszyna, za którą wstydzić się po prostu nie trzeba. Wspomnę tylko, oczywiście jest szansa zakupu motocykla na raty. Jak macie do tego jakieś pytania, możecie nawet wysłać SMS-a, czy tam pytanie na Otomoto, bądź zadzwonić, także Was przekierujemy dalej. No i jeszcze tylko wspomnę, że wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Jak chcecie być na bieżąco z ofertą, wpadajcie na Facebooka, tam też cała masa zdjęć, opinii, warto tam też zajrzeć. No i ja już chyba nie przedłużam, nie przeciągam. Kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół, klikam zapłon i wszycho. Sprawdzimy sobie oświetlenie. Fajnie, tutaj są takie LEDowe paski jako światła pozycyjne. Teraz jest światło dzienne, światła długie, krótkie, długie, krótkie, mryganie, kierunkowskaz, prawy przód, lewy przód. Idziemy na tył, lewy tył, przy okazji pozycja, potwierdzenie rejestracji. Jakby pokazuję takie pierdoły odnośnie tego oświetlenia, bo bardzo często nawet takie podstawowe rzeczy w wielu motocyklach po prostu nie działają. No i po co się potem denerwować? Światło stopu przedniego hamulca, światło stopu nożnego, Na wskazaniu neutral wskaźnik luzu działa. ABS się pali do chyba tam 11 km na godzinę, więc to oczywiście po kilku obrotach koła gaśnie. Tutaj mamy wskaźnik temperatury, wskaźnik paliwa, obrotomierz po środku, co jest bardzo fajne w MTK-u, że ten licznik jest naprawdę całkiem zaawansowany. Tutaj z poziomu manetki mamy taki fajny guzik, możemy sobie nim zmieniać tutaj wartości. No i tu sobie możemy między innymi sprawdzić jakieś takie rzeczy, jak na przykład średnie spalanie, chwilowe spalanie, jakieś takie różne pierdoły, więc mega fajny temat, że jest tutaj obsługiwane to z poziomu manetki. No i tak naprawdę moim zdaniem nie ma wstydu, naprawdę brzmi to całkiem sympatycznie. Fabryczny tłumik, więc to jest bardzo taki grzeczny pogłos. Na życzenie możemy zainstalować tutaj wam fejka krapa w kwocie w okolicach 350 zł, więc w każdej chwili można tutaj tę maszynę delikatnie podrasować. No ale niektórzy też wolą seryjny, grzeczny, cichutki. Tutaj naprawdę też nie ma wstydu. No i co? Na wypadek pytań jestem do Waszej dyspozycji, dzwońcie, pytajcie. Mam nadzieję, że już niedługo do usłyszenia, a może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, więc lewa w górę, siemanko, hej!